Cześć, z tej strony Szymek, Człowiek Tysiąca Pasji. Dzisiaj będzie nowy materiał. Jedziemy właśnie do Zbigniewa Zbysia Zbira i będziemy dzisiaj prowadzić licytację charytatywną. Wszystko dla Łukiego Szczecin. Cześć, dotarliśmy na miejsce. Jesteśmy już tuż przed dziuplą. Chrupek dojechał w całości. O, idzie pani z ładnym pieskiem. Ja wypakowuję rzeczy z bagażnika i idziemy do Zbigniewa. Jesteśmy w dziupli. Zbigniew poszedł robić kawusię. I mamy po kolei fantów tutaj pełno. To jest paczucha Diapy, ostatnio oglądaliśmy. Na pewno sprzedamy jakiegoś bumbuma. Może koszulkę. Tutaj Łukasz się uśmiecha do nas.
A, film.
A tu jest Zbyś.
Buongiorno.
Jest. W tle transmisja.
Aha.
Zaraz się zaczyna. Rozbijamy resztę sprzętu.
Jakość jest.
I za chwilę licytacja.
Nic.
Teo, o. Siemanko. Cześć Piotr Bartkowski. Cześć Punca. Siema Miruś z czasu poszukiwań. Ja nagrywam teraz tutaj do was prosto z dziupli. Z dziupli RPK, gdzie jesteś? Z dziupli robimy teraz dzisiaj bardzo dobrą rzecz i bardzo ważną. Marian, ja tutaj mam hełm, a Zbyś teraz mi przyniesie herbatkę. Jak tylko herbatka tutaj wjedzie, to zaczynamy zabawę. Zaczynamy zabawę w co? W pomaganie. A komu pomagamy? No czekam na czacie. Napiszcie, dla kogo dzisiaj tutaj się zebraliśmy. Dla kogo dzisiaj tutaj jesteśmy w dziupli. Kto wie? 5 punktów. Mamy 150 zł od wyczochranych. Słuchajcie, ja mam dla was masę rzeczy. Mam lampy od detektorysty Japy, mam nalewki, mam alkohol, mam etykiety, mam masę, masę pięknych, mam poszukiwania do wylicytowania. Ale musicie dać was złotóweczki, no.
Słuchaj, do tego pakietu ja już daję tu kolejną rzecz.
Ja będę wam dokładał. Pozdrawiam wszystkich, którzy wspierają i tych, którzy tego nie robią. My również pochłaniamy, Boże.
Dasz radę. Pozdrawiamy. Roman, dasz radę.
Pozdrawiamy wszystkich!
Linka podpuszcza Romanu.
Lecą serduszka, słuchajcie, dla Łukiego Szczecin. To jest to, na co czekałem. To jest to, na co czekałem, słuchajcie. Mamy 700 zł za pierścień. 700 zł od Roberta.
Ja pierdzielę.
I patrzymy, co będzie dalej. Pamiętajcie o tym, że ja wam dołożę masę rzeczy. Tu jest
Czekaj, go zdejmę, czekaj. O, nie upuść, bo to lepiej niespodzianka.
pierścień, słuchajcie, dwa bursztyny, koral, 3 próby srebra. Przecież to jest niesamowite, to jest cudowne, to jest piękna rzecz.
I jest.
Ręcznie wykonana przez tego pana, tam, o, tego w niebieski, o tam, o tam.
I są filmy, jak to powstaje u Andrzeja tutaj.
Ten gość, ten gość, ten gość, ten, o.
Słuchajcie, u Andrzeja to powstaje, a
Ten pan to robi. Ten pan to robi.
do tych palców była
Słuchajcie, mamy piękny, fajny zestaw teraz. Dokładamy kubeczek ode mnie z firmy.
No właśnie go chcę pokazać, bo jest ładny czerwony.
Ten jest chyba czerwony.
Tak jest.
Mamy tak, hełm strażacki, maskę gazową, masę wlepek w ogóle. I taki oto piękny kubeczek czerwony do kawy.
Piękny, piękny.
Słuchajcie, piję w takim kubku kawę codziennie i jest super, nie?
No i mega.
A więc jesteśmy już w niedzielę po licytacji. A postaram się Wam trochę opowiedzieć, jak to jest, jak ja się czuję. To była trzecia licytacja. Pierwsza była z Piotrkiem, Fundacja Latebra, i dwie poprzednie z Brodatym Zbirem. Ogólny wynik na wszystkich trzech licytacjach to jest 5 plus 8 jest 13, plus 4 to jest 17 tysięcy złotych. Wydaje mi się, że wynik jak najbardziej zadowalający, myślę, że nawet lepiej. Podczas tych licytacji poznałem mega fajnych ludzi. Mogłem się sprawdzić w roli prowadzącego. Bardzo za to dziękuję i Piotrkowi, i Zbyszkowi za to, że udostępnili mi swoje zasięgi, aby pomóc mojemu kumplowi, nie? No, a dla mnie osobiście bardzo ważne było to, aby wziąć udział w pomocy dla Łukasza. Znam się z Łukaszem, pochodzimy razem ze Szczecina. Spotkaliśmy się nieraz, rozmawialiśmy nieraz, rozmawialiśmy przez telefon i po prostu jest dla mnie jakimś tam dobrym kumplem, przyjacielem, nie? I gdy tylko usłyszałem, co się stało, to szukałem możliwości, aby pomóc i mogłem się w tym spełnić. Cieszę się, że brałem w tym udział, że biorę w tym udział nadal, bo to jest nie koniec. Jest to dla mnie bardzo ważne i cieszę się, że odbiór, jaki dostaję od Was, jest taki, że się podobało. Nawet, słuchajcie, babcia Agi mojej <laughs> się śmiała, jak oglądały tą licytację, wracając gdzieś tam samochodem. Także fajnie, cieszę się bardzo, nie? Dzięki bardzo za oglądanie. Wcześniej mieliście urywki z licytacji z mojego punktu widzenia, jak to wyglądało. I widzimy się na następnych materiałach. Zostawcie czerwony przycisk, kciuk do góry. Cześć.